Witam Cię po dłuższej przerwie w nagrywaniu, bo przerwy w pracy nie było. Dlatego pozdrawiam wszystkich, z którymi miałem i mam okazję pracować i od razu zabieramy się za odpowiedź na pytanie, które jest pod tym filmem, czyli co myślą o sobie fizycznie atrakcyjni ludzie. Zacznijmy od najważniejszego. Czego o sobie nie myślą? Ano wcale nie myślą, że są tak atrakcyjni, jak w rzeczywistości są. Paradoksalnie ludzie mniej urodziwi myślą, że są bardziej atrakcyjni niż w rzeczywistości są. Te badania pięknie pokazują, że nie ma bezpośredniej korelacji między wyglądem fizycznym a mniemaniem o sobie. Bowiem gdyby ona występowała, była bardzo silna i jeszcze dodatkowo wpływała, jak dobieramy się w związki, to w tym momencie na ulicach widzielibyśmy ludzi dobranych dokładnie tymi samymi poziomami atrakcyjności. Tak oczywiście nie jest. Ludzie dobierają się bowiem wieloma innymi elementami. Chociaż dziś coraz bardziej jest popularny taki pogląd, że liczy się wyłącznie wygląd albo liczą się wyłącznie pieniądze. To są wyjątki. Takimi wyjątkami jest na przykład sytuacja, kiedy ktoś dobiera się w związek, kierując się monocechą. Taką monocechą będzie w tym przypadku wygląd fizyczny. Albo portale randkowe, które wynaturzają system matrymonialny, bowiem tam, żeby wejść w związek, bierzemy pod uwagę wszystkie inne elementy. Natomiast, żeby w ogóle zainicjować ten kontakt, tam rzeczywiście ten wygląd ma większe znaczenie, te zdjęcia, ale ludzie nie przechodzą bardzo często w większości do tworzenia tam związków, więc mają takie wrażenie, że zatrzymują się na tym zainicjowaniu kontaktu, który zależy od wyglądu, więc tam liczy się wyłącznie wygląd. Nie, do tworzenia związku nie. Więc to są wyjątki, a nie reguły. Informacja jest zatem świetna. Nie jest tak, że wygląd fizyczny bezpośrednio wpływa na mniemanie o nas samych. A mniemanie o nas samych właśnie wpływa na pewność siebie i poczucie własnej wartości. I to są zjawiska socjopsychologiczne. Możemy je zmieniać, możemy nad nimi pracować. Możesz pracować ze mną, ale najważniejsze jest to, że są one plastyczne. Gdyby wynikało to bowiem z tego, jak wyglądamy fizycznie, biologicznie, to to jest bardzo ciężkie do ruszenia. Natomiast jeżeli wiemy, że jest to zjawisko socjopsychologiczne, to jest ono plastyczne. Dobra, to skoro już wiemy, czego ci ludzie o sobie nie myślą, to teraz powiedzmy, co o sobie myślą i w konsekwencji, co myślą o świecie. Podzielmy tych ludzi na dwie grupy. Najpierw ludzie atrakcyjni fizycznie, którzy nie mają kompleksów. Co oni myślą? Nie czuję się niemile widziana, nie czuję się niezaproszony. Nie jest tak cudownie, że oni czują się zaproszeni, ale przynajmniej z gruntu nie czują tego odrzucenia. Dokładnie to samo myślą ludzie mniej urodziwi, którzy również tych kompleksów nie mają. Wspólnym mianownikiem jest zatem brak kompleksów, a nie wygląd fizyczny. Drugą grupą ludzi są ludzie atrakcyjni fizycznie, którzy te kompleksy mają. Co oni myślą? Czuję się niemile widziana, czuję się niezaproszony.
Dlaczego tak myślą? Bo oni myślą, że inni myślą to, co oni myślą na swój własny temat. Jeszcze raz powtórzę. Oni myślą, że inni myślą to, co oni myślą na swój własny temat. A że myślą w sposób negatywny, a że mają zakompleksiony pogląd na temat siebie, no to zakładają, że inni też tak myślą, więc kto by chciał się zaznajamiać z taką brzydką osobą jak ja? Dokładnie to samo znowuż myślą osoby mniej urodziwe, które również te kompleksy mają. Wspólny mianownik to znowu w tym przypadku kompleksy, a nie wygląd. Oczywiście nie jest tak, że świat zewnętrzny jest ślepy na urodę tych ludzi, ale paradoksalnie, tak jak w pewnych sytuacjach mogą oni być lepiej traktowani ze względu na swoją atrakcyjność, tak w innych sytuacjach mogą być traktowani gorzej, nawet przez tych samych ludzi. Dodatkowo na to spostrzeganie ma wpływ różnica między atrakcyjnością rzeczywistą a atrakcyjnością pozorną. Ta różnica jest bardzo ważna i o niej będziemy mówić w następnych filmach, dlatego warto, żebyście zasubskrybowali ten kanał yy, i kliknęli dzwoneczek, wtedy to wideo Was nie ominie. Jeżeli więc myślisz, że coś Cię w życiu omija, bo nie jesteś tak przystojna albo nie jesteś tak ładna, to tak nie jest, a często mogę się z tym spotkać. Gdybym tylko była piękniejsza, gdybym tylko był ładniejszy, to bym szedł przez życie tak, wyciągałbym rękę po to, na czym mi zależy. Tak nie jest. O tym bowiem decyduje mniemanie o sobie, a nie atrakcyjność fizyczna. Może to mniemanie być lepsze, ale wcale nie musi. I w konsekwencji właśnie mniemanie rodzi pewność siebie i poczucie własnej wartości, czyli zjawiska socjopsychologiczne, które możemy na szczęście budować. I tak jak powiedziałem wcześniej, jeżeli chcesz pracować ze mną nad pewnością siebie, kompleksami, to zapraszam Cię na sesje indywidualne, szkolenia, mentoring. Link znajdziesz tutaj. A jeżeli chcesz wesprzeć ten kanał i mieć dostęp do transmisji na żywo, na których odpowiadam na Wasze pytania, albo do postów dedykowanych specjalnie dla Was z dziedziny psychologii relacji, to zapraszam Cię do kliknięcia guziczka wesprzyj obok subskrybuj. Zatem do zobaczenia i usłyszenia następnym razem.